Siemka, ja jestem Francuz. Dzisiaj sobie nagrywamy minigierki. Jeżeli chcecie więcej minigierek, to piszcie w komentarzach. A my lecimy z minigierkami.
Fajny parkour.
Naprawdę fajny parkour. <laughs> To jest bardzo fajne. Takie trampolinki. Bardzo fajne trampolinki. I tęcza fajna. I tutaj liski fajne. I tu będzie naprawdę fajny moment. Więc dzięki za oglądanie, zostaw łapkę, suba, no i napisz w komentarzach, czy film się spodobał, no i czy więcej takich minigierek. Pewnie gdzieś będzie ankieta z minigierkami, czy więcej minigierek, czy nie. No i dzięki, pa.